Firma Promar mieści się w małej miejscowości Złotki w województwie mazowieckim. Istnieje od 1993 roku. Na początku swojej działalności zajmowaliśmy się produkcją opryskiwaczy zawieszanych. Z biegiem lat stopniowo wdrażaliśmy do produkcji również inne maszyny rolnicze. W chwili obecnej firma Promar zajmuje się produkcją następujących maszyn: opryskiwaczy polowych zawieszanych o pojemności od 300 do 1000 litrów, opryskiwaczy przyczepianych z belką rozkładaną ręcznie i hydraulicznie o pojemności od 1000 do 2500 litrów, rozsiewaczy nawozów jedno- i dwutarczowych, przetrząsaczy karuzelowych, zgrabiarek karuzelowych, bron zębowych, belek herbicydowych. Nasz park maszynowy z obrabiarkami sterowanymi numerycznie pozwala na produkcję wszystkich naszych wyrobów na miejscu, co uniezależnia nas od podwykonawców i pozwala na szybkie wprowadzanie modernizacji i zmian w konstruowaniu maszyn. Często jest to życzeniem odbiorców, którzy potrzebują maszyn szytych na miarę. Dysponujemy własnym transportem, dowożąc maszyny na terenie całego kraju. Posiadamy własną lakiernię proszkową, dzięki czemu nasze wyroby posiadają wysokiej jakości powłokę malarską odporną na korozję, co podnosi trwałość i estetykę produkowanych maszyn. Celem firmy jest zapewnienie jak najwyższej jakości produkowanych wyrobów. Staramy się ciągle udoskonalać metody produkcji poprzez wprowadzanie nowych technologii oraz innowacji. Decydując się na zakup maszyn rolniczych produkowanych przez nas, wybieracie Państwo znaną i sprawdzoną przez polskich rolników markę. Naszym odbiorcom gwarantujemy atrakcyjne i elastyczne warunki współpracy, w wyniku czego posiadamy kilkadziesiąt punktów sprzedaży w kraju i za granicą. Zapraszamy do przeanalizowania, a następnie skorzystania z naszej oferty handlowej. Opryskiwacze polowe przyczepiane z belką polową hydraulicznie rozkładaną powstały z myślą o rolnikach stawiających na komfort pracy. Przeznaczone są one do wykonywania zabiegów ochrony roślin i nawożenia nawozami płynnymi w średnich i dużych gospodarstwach. Opryskiwacze te są propozycją dla rolników, u których dużą rolę odgrywa umiarkowana cena zakupu połączona z wysoką jakością. Szeroka oferta modeli opryskiwaczy o pojemności 1200, 1500, 2000, 2500, bogate wyposażenie standardowe, jak i dodatkowe to atuty przyciągające nawet wymagających klientów.
Opryskiwacze Promar Hydraulic posiadają trwały zbiornik poliestrowy zapewniający dużą wytrzymałość podczas wieloletniej eksploatacji. Posiada wbudowany zbiornik czystej wody do płukania układu cieczowego, stanowiący wraz ze zbiornikiem głównym zwartą całość. Belkę polową składaną hydraulicznie, zawieszoną na układzie wahadłowym. Daje to pewną pozycję belki nawet przy dużych nierównościach terenu, a także możliwość wychylenia do skłonu, uniwersalność w każdym terenie. Siłownik wychylenia do skłonu znajduje się jako wyposażenie standardowe i służy do ręcznej korekcji położenia belki względem terenu. Belki hydrauliczne posiadają układ niezależnego, jednostronnego rozkładania, przydatny przy pracach na polach z dużą ilością przeszkód stałych, takich jak słupy czy drzewa. Dostępne długości belek to 15 i 18 metrów. Zaczep skrętny odpowiedzialny za prowadzenie kół na zakrętach za kołami ciągnika. Układ cieczowy belki zbudowany z rurek kwasoodpornych wraz z głowicami 3- i 4-pozycyjnymi pozwala na szybką zmianę dawki oprysku oraz zapewnia duży komfort podczas wykonywania zabiegu. Włoskie pompy membranowo-tłokowe Udor serii RO, cechujące się dużą niezawodnością w działaniu, prostą budową oraz łatwą obsługą posezonową. Zawór stałociśnieniowy włoskiej firmy Arak, dzielący belkę na 5 sekcji roboczych. Sterowanie zaworu może odbywać się ręcznie lub elektrycznie. Opcjonalnie montujemy również komputery sterujące opryskiem. Za pomocą komputera operator może regulować zaworami i kontrolować wszystkie parametry dotyczące przeprowadzanego zabiegu, tak w trybie automatycznym, jak i ręcznym. W zależności od potrzeb klienta oferowane są dwa rodzaje komputerów: Bravo 180 i Bravo 300.
Firma Promar zajmuje się produkcją opryskiwaczy zawieszanych o pojemności zbiornika od 300 do 1000 litrów. Opryskiwacze te mogą być wyposażone w belki polowe o długościach 10, 12, 15 lub 18 metrów ze stabilizacją trapezową oraz podnoszenie hydrauliczne. Opryskiwacze ciągnikowe przeznaczone są do wykonywania zabiegów ochrony roślin i nawożenia płynnymi nawozami w małych i średnich gospodarstwach. Są one szczególnie przydatne do prowadzenia zabiegów na mniejszych areałach, gdzie użycie opryskiwaczy przyczepianych jest ekonomicznie nieuzasadnione. Nowoczesność i szeroki wybór spośród różnych pojemności zbiorników, długości belki i wyposażenia sprawia, że opryskiwacze firmy Promar mogą zadowolić najbardziej wymagających użytkowników. Następną grupą produktów, które oferujemy naszym klientom, są opryskiwacze przyczepiane z belką ręcznie rozkładaną o pojemności zbiornika od 1000 do 2500 litrów. Opryskiwacze te przeznaczone są do wykonywania zabiegów ochrony roślin i nawożenia nawozami płynnymi w średnich i dużych gospodarstwach. Są one szczególnie przydatne do przeprowadzania zabiegów na większych areałach. Wszystkie opryskiwacze wyposażone są w oprawy rozpylaczy z zaworkiem odcinającym, belkę polową ze stabilizacją, hydraulicznie podnoszoną belkę, belki powyżej 12 metrów, zbiornik do płukania instalacji, rozwadniacz środków chemicznych. Do wyposażenia dodatkowego należą zaczep obrotowo-skrętny, rozwadniacz boczny eżektorowy, potrójne korpusy rozpylaczy, zawór stałociśnieniowy, ręczny lub elektryczny, komputer sterujący.
Przetrząsacz karuzelowy przeznaczony dla małych gospodarstw służy do roztrząsania świeżo skoszonych, niskołodygowych roślin zielonych oraz podsuszonego siana w celu przyspieszenia procesu wysychania. Zaletą tej maszyny jest delikatne i równomierne rozrzucanie i odwracanie skoszonej masy, co znacznie przyspiesza jej suszenie. Firma Promar w swojej ofercie posiada zgrabiarki karuzelowe o szerokości roboczej 3,5 metra i 4,1 metra. Zgrabiarka karuzelowa przeznaczona jest do zgrabiania zielonki, podsuszonej zielonki i słomy. Maszyna może współpracować z ciągnikami o mocy od 30 koni mechanicznych. Zgrabiarka wyposażona jest w 9 ramion z trzema parami zębów grabiących na każdym, model o szerokości pracy 3,5 metra, lub w 11 ramion z czterema parami zębów na każdym, model o szerokości pracy 4,1 metra. Praca tą maszyną zapewnia układanie równego i przewiewnego pokosu. Szerokość formowanego wału jest regulowana odległością metalowego grzebienia od środka przekładni. Na czas transportu grzebień i stelaż ochronny są podnoszone nad maszynę, a łatwe do demontażu ramiona zgrabiarki są umieszczane w specjalnym stojaku na ramie głównej. W ten sposób szerokość transportowa jest zredukowana do 1,5 metra. Zgrabiarka wyposażona jest w śrubową regulację wysokości pracy, co zapewnia zawsze czyste zgrabianie poprzez dostosowanie wysokości pracy zębów grabiących do podłoża.
Firma Promar jest również producentem rozsiewaczy do nawozów. W swojej ofercie mamy rozsiewacze jednotarczowe ze zbiornikami z polietylenu 300, 350 i 500 litrów oraz 360 litrów ze zbiornikami z blachy ocynkowanej lub malowanej. Jesteśmy również producentem większych rozsiewaczy dwutarczowych o pojemności 600 i 800 litrów. Służą one do powierzchniowego wysiewu nawozów granulowanych na polach uprawnych, łąkach, ścierniskach i pastwiskach. Rozsiewacze dwutarczowe posiadają zbiorniki 600 i 800 litrów z blachy malowanej lub ocynkowanej. Standardowo wyposażone są w hydrauliczne otwieranie zasów, co znacznie ułatwia pracę operatorowi maszyny. Ponadto wszystkie elementy narażone na bezpośredni kontakt z nawozem wykonane są z blachy nierdzewnej.